O, dzień dobry.
Dobry?
Z ciasteczkami? A, no to dobrze. My lubimy ciasteczka.
Takie dwa duże z wisienkami. No tak. Ładne skrzydło, żeby na nim latać. Chciałem polatać na garbie pińczowskim, no to latam. Ale komin zgubiłem. O, jest. Zgubiłem, no. Chyba wracam nad garb. No, chyba będzie koniec. Od krzaczorku. Pełko przyszło i termika zniknęła. Pińczowski luzik.
Hej!
Ona jest wodoszczelna, wypróbuję to.
Lokowanie produktu.
A mój się tu lokuje. Po co ci taki lokal na samotną noc?
Ten pusty stół filmujesz.
Tak, no jeden to polatał dzisiaj.
Ja on jeszcze go zbałamucą.
No nie ma termiki, no to...
Ja pierwszy raz widziałem na oczy szarpaczkę i wydawała się całkiem sympatyczna.
No wdecha.
Piękny, proszę pana, piękny.
P T go home. No to jest jesień? To rano wstaje, ten wpalnik daje. Jo. O. Nie.